Cześć wszystkim, z tej strony Ponury Grzybiarz. Dziś gramy w Minecrafta na modziakach słodziaki. Minecraft na Flan's Modzie. To seria się będzie właśnie tak nazywała. Będzie miała dużo odcinków, dużo fajnej serii. Miejmy nadzieję, że nie skończę na pierwszym odcinku, tak jak to robię zwykle. Dobrze, no to w końcu zacznijmy grać. Zacznijmy od zbierania tutejszego drewna. Nie no, ja nie będę poradnika robił, tylko będziemy grać, nie? No właśnie, no to dawajcie. Poradnik, jedziemy, 3, 2, 1, start, rozumiecie? Bez poradnika. Czy ja mam ogólnie Custom NPC mod mam? Dokładnie. Dobrze słyszeliście. NPC będziemy się bawić na Custom NPC, yeah. Jak tam tyle drewna jest, to ja tam wchodzę, nie? Tam warto wejść. Na te drzewo. O, super. Na pewno są liście. Tak. Zbieram takiego giganta. Lubię takie giganty, słuchajcie. O, coś mi przyladziło, przepraszam wszystkich, że mi coś tak przyladziło. Idź, gdzie? O, jeszcze gigant jest tu. Nie, ja tak lubię te giganty, one są takie super. Dają nam tyle drewna, że nie będziemy musieli zbierać już drugiego drzewa. Będziemy mieli dużo. No i tutaj niech spadnie to. Nie, ja. Spada. O, o, o. Jest zaraz. No to chyba spadł na dół, nie? Tam jest na iść. Teraz sobie. Hardcore sniper! Już teraz zrobię takie drugie drzewo. Hardcore sniper, hardcore sniper. Zbieramy tyle tego drewna, że nie będzie trzeba już nic robić z tym drewnem, no się kiedyś tam nazbiera tą siekierką, nie? Drewno bicie, drewno bicie. Ten tekst do drewna, drewno bicie. What the hell? Dobra. My to tworzymy te moje ulubione itemy, którymi są. No właśnie, i tutaj co to jest? Powiedz, jeżeli wiecie, co oznacza to Quest Factions, Quest Factions, to powiedzcie mi, z jakiego to moda jest, bo ja nie wiem właściwie, to tak jakbym się dowiedział, to bym wiedział. No, what the fuck? Hop, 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 hop. Dobra. Dobra. B, B, I, I, I. Pacia, pacia, pacia.
Crafting, crafting, crafting. What the fuck crafting? O, poczekajcie, za chwilę będzie muzyka z Minecrafta. Zawsze mam takiego faila, że mi się włączy ta muzyka. Cicho. Nienawidzę muzyki z Minecrafta, nie? To jest takie epicne. Jezu. I tu idziemy ostatni. No super crafting, nie? Dobra, no to idziemy gdzieś tam na pustynię się raczej nie opłaca iść, a byśmy mogli... Co to w ogóle na mapie jest słodziak? Ja nie wiem. Nie wiem, co mi tu jest. L, E. Jak to było? X. Aha, cała mapa, tak? To tam widzimy, no jak przejdziemy przez ten las, to jakoś się tam da, chyba coś się znajdzie, nie? Dobra. Idziemy przez las, kochani. Czyli idziemy przez las. <clears throat> Dobra. Sorry, że tak cicho gadam czasem, ale no sorry, mikrofon tak mi trochę szwankuje dzisiaj, więc sorki za wszystko, ale... Aha, jeżeli chcecie widzieć Skyrima na moim kanale, piszcie, czy chcecie go widzieć po prostu, bo mam go już i dawno, już chyba tydzień. To będziemy mogli grać, rozumiecie, w Skyrima. Oczywiście na kanale Grzybiarz Gry, który dam w opisie linka. I tak, jeżeli wam się to podoba, to oczywiście zostawcie lajka, bo lubię, jak zostawiacie lajki, bo to mnie inspiruje, nie? Dobra, to sobie zrobimy ten. I tak. I właśnie miałem coś do Too Many Items tutaj sprawdzić. Powiedzcie mi, co to jest blowtorch, bo ja tego nie będę raczej wiedział, bo ja taki dobry już nie jestem, będę musiał na polski sobie zmienić. Patrzcie, ile mamy na Flan's Modzie i tu jeszcze mamy Custom NPC, dodane fajne zbrojki, takie fajne różne rzeczy, czaszka, no. Dobra. Zrobimy sobie z tego tego. Zrobimy sobie z tego tą. No. Barwnik. Kurczę. A ciekawe, kiedy my wejdziemy na ten lądek, bo już tu idziemy przez ten las i zaraz jedzenie mi uzna, ja gram na hardzie, wiecie. Jest. Kurczaki. To takie kochanie, takie. <laughs> O, chodź tu, chodź tu. Nie! Nie, proszę. Jest. Nie. Kill chicken. Kill chicken.
Bóg, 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 bóg! Cholera. Jest tego cień. Ojojojo. Dobra. 4. Świnia! Świnia będzie bardziej potrzebna. O no! Świnie, świnie. Ty świnio. Daj mi pork chopa, ty świnio. Będę je zabijał gołymi rękami, więc zaraz je zabijemy normalnie. <laughs> Zaraz jakoś stworzymy sobie ten mieczek w końcu. No ale drewniany jeszcze, bo mi jakoś tak nie odpowiada ten normalny, nie chce mi się go jakoś robić, słuchajcie. Więc robimy drewniany, no coś nie no. Tam. Później sobie pójdziemy po tego kobla, kurde. Teraz trzeba sobie trochę jedzenia pozbierać, bo zanim ja tam dojdę, nie, no to... Bo! To! Mądry jestem! Jak jest... Ile tu jest surowców? Słuchajcie, w następnym odcinku tu idziemy i to jeszcze w nocy, nie? To będzie taki hardcore, rozumiecie? No ja wam to gwarantuję, nie? No łatwo się da stąd wyjść, ale... Fail był, fail. No. Będziemy mogli sobie wodą spłynąć. Nie! Chociaż się może kogoś zrobi, albo ten... Nie, obsydian się zrobi, dobra. Oj, oczywiście dziwnym trafem zgubimy crafting, tak jak ja to zawsze mam, bo ja gubię wszystko w 5 minut. No właśnie. Oni o tym wiedzą, ci co teraz ich widzicie na ekranach, czyli grzyby! Ahaha. Oczywiście jeżeli będą funny moments, to zróbcie funny moments. Jeżeli będzie koniec już serii, to pamiętajcie, żeby sobie funny moment zrobić, wiecie. Żeby ja był uszczęśliwiony tym, że lubicie naprawdę mnie i, bo możecie mnie nie lubić, wiem o tym, że bardzo dużo osób na pewno będzie mi pisać pod filmikiem, że jestem głupi, wiem, bo to są hejterzy po prostu. Po prostu ja nie zarabiam na tych filmikach. Boże, to każdy wam może potwierdzić, że ja nagrywam sobie sam tak dla siebie, a wy tam dla was znaczy, a nie tam dla siebie, kurde. Może teraz tam pójdę. Muszę stworzyć, wiecie, kilofa. Jest taka kurwa katastrofa, jak tam wejdę. Jak ekologia. Dobra. Łopsia! I leć. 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 Dobra. Do jasnej, ciasnej.
Jest jakaś jaskinia. Słyszę szkieleta. Zabity już jest tam. Jeżeli w ogóle to był jakiś szkielet, może się nawalały dwa. Nie wiadomo. Tam jest jeszcze żelaziwo, ale najważniejsze to jest węgiel. Jakbym nie pozbierał węgla, to pamiętajcie, napiszcie mi, nie pozbierać węgla. Cofka. Dobra. Jeżeli nie pozbieram węgla, to napiszcie mi, czemu nie pozbierałem węgla. Dlatego, że ja czasami zapominam, ale to jest najważniejsza rzecz, która musi być, bo no, bez tego raczej nie przeżyjesz, bo jak cię potworki zabiją w nocy, to słuchaj, to nie masz oświetlone, giniesz, rozumiesz, na pierwszym stopniu, rozumiesz, życia, żelazo już znalazłem sobie. Tutaj w ogóle jest dużo żelaza, więc super. Akurat składa.